Zespół Szkół Kształcenia Podstawowego i Gimnazjalnego w Kolbudach obchodził piętnastolecie swojego istnienia. Na imprezę rocznicową przyjechało wiele znamienitych gości i absolwenci.
Nie stać nas było i dalej nas nie stać na to, by była sobie ogromna szkoła podstawowa i obok funkcjonowało oddzielnie niejako znakomite gimnazjum. Wszystko to się dzieje dalej w budynkach, ale jakże odnowionych, jakże zmienionych. Wystarczy zresztą spojrzeć przez okno. Jeden z największych orlików w Polsce, z tyłu plac zabaw, nowoczesna, odnowiona sala sportowa, przepiękne korytarze i tak dalej, i tak dalej.
Szanowni Państwo, absolwenci, drodzy rodzice, uczniowie, pracownicy szkoły. Witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym jubileuszu piętnastolecia Gimnazjum imieniem Mariusza Zaruskiego w Kolbudach. Jest to ważne wydarzenie dla naszej całej społeczności szkolnej, ale jest to również ważne wydarzenie dla naszej małej ojczyzny, gminy Kolbudy.
Na uroczystość zostali zaproszeni między innymi przedstawiciele lokalnych i zagranicznych władz samorządowych. piętnasta rocznica Z K P I G była nie tylko okazją do podsumowania dotychczasowej działalności placówki, to także świetna okazja do zacieśnienia kontaktów z miastami partnerskimi. Podczas uroczystości zostały podpisane nowe umowy o współpracę. Do miasta Uffenheim, które już od lat współpracuje z Kolbudami, dołączyły dwa nowe miasta – Nemenczyn i Jaworów. Życzymy szkole wszystkiego najlepszego i kolejnych co najmniej stu piętnastu lat funkcjonowania. Polecamy również zobaczyć Szkolnictwo w gminie Kolbudy oraz Jak się miewa kultura w Kolbudach. Szukaj nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka polnocna kropka t v i nie zapomnij polubić kanału.